Hej, hej, witajcie! Dzisiaj tylko krótki vlog uroczysto-informacyjny. W niedzielę wróciłem do kraju z dwutygodniowego pobytu w kraju naszych zachodnich sąsiadów, krainie Ordnungu i dobrego piwa. Wracam z pięknej westfalskiej wioski Zischen koło Winterbergu, gdzie trochę popracowałem, trochę odpocząłem, a na pewno nabrałem na nowo energii i inspiracji do dalszego rozwijania mojego kanału. A wspomnianemu właśnie stuknął okrągły roczek. Przyznaję, że gdyby nie komentarz widza Drift Transformer, zupełnie bym tego nie odnotował. Coś tam pamiętałem, że pierwsze filmy przesłałem gdzieś w sierpniu, ale kiedy dokładnie, to już mi wyleciało. Przez ten czas zdążyłem przesłać trzydzieści sześć filmików i zgromadzić dziewięćset dwadzieścia subskrypcji. Bardzo mnie to cieszy i motywuje do dalszej pracy, bo wciąż bardzo lubię wziąć na tapetę kolejną figurkę czy zestaw Lego, czy inną zabawkę z mojej kolekcji i się na ten temat porozwodzić. Ten temat mnie kręci, sprawia frajdę, stąd wciąż chcę się tym dzielić z ludźmi, dotąd dopóki tli się w mojej duszy ta pasja. Przez cały ten czas podśrubowałem trochę, e, mam nadzieję, jakość moich recenzji, w porównaniu na pewno do tych pierwszych. Trochę zainwestowałem w sprzęt, no chyba przełożyło się to odrobinę na jakość. Prowadzenie i rozwijanie plastikowego świata przysporzyło mi na pewno trochę niespodzianek. Na pewno największą była niewiarygodna popularność serii vlogów przybliżających fabułę serii LEGO Bionicle. Nie spodziewałem się zgromadzić wokół tego aż takiego zainteresowania, co tylko dowodzi, jak niezwykła była to seria i jak idealnie wpasowała się w gusta tak młodych, jak i trochę starszych fanów LEGO wspominających ją. No i to, jak ten fandom dostał na nowo kopa i rozruszał się wraz z tegorocznym rebootem serii. Będzie to em, na pewno materiał na parę kolejnych vlogów, wokół tego bowiem generalnie tematyka plastikowego świata będzie się dalej kręcić. Wokół plastiku, który daje tak dzieciakom, jak i dorosłym kolekcjonerom masę radochy. Moja kolekcja nie należy do największych, ale wciąż znajdują się w niej okazy, o których chętnie zrobiłbym pogadankę. W międzyczasie zaniedbałem trochę playlisty, e, recenzji filmów i komiksów, a to też rzeczy, którymi lubię się zajmować, choć na tym kanale z mniejszą częstotliwością, z uwagi na główną jego tematykę. Na pewno zostaną one jednak trochę rozwinięte w przyszłości. Mam parę pomysłów na zrobienie w tych ramach paru rankingów, list top ten i tak dalej. Ale to wszystko, jak mówię, yy, pieśń przyszłości. Życie dalej daje o sobie znać i stąd na dłuższą regularność dodawania materiałów chyba sobie nie pozwolę. Dopóki trwa okres wakacyjny, postaram się przesłać przynajmniej jedną rzecz w tygodniu. Zrobiłbym to już będąc w Niemczech, bo mam na dysku jedną recenzję poskładaną tak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale okazało się, że w miejscu, w którym się zatrzymałem, internet był wyciosany z surowego ziemniaka, więc nawet nie próbowałem nic działać. Na dniach się to nadrobi. Myślę, że prześlę w tym tygodniu wspomnianą recenzję, recenzję spod znaku Transformers, następnie dwie recenzje Lego, do których surowy materiał również kisi mi się na dysku od... Prrr, bodajże chyba od kwietnia. Tak. Później znów recenzja jakiejś figurki i potem kolejna część retrospektywy Bionicle, którą będę sobie dłubał na boku jako większy i bardziej czasochłonny projekt.
No chęci są, materiał jest, tylko czasu często brakuje. Doba mogłaby być zdecydowanie dłuższa, o kolejne dwadzieścia cztery godziny. Niemniej wszystko da się zrobić i plastikowy świat będzie trwał. Może na dniach pokuszę się o jakieś odświeżenie nagłówka w ramach tych całych urodzin. Te. No i no cóż, to chyba tyle na teraz. Dzięki wielkie, że, że trwacie przy mnie, oglądacie i słuchacie tego, co mam do przekazania, do powiedzenia. Dziękuję za lajki, suby, masę komentarzy i zainteresowania, za przyjemny start w świecie YouTube i polskich wideorecenzentów zabawek. Spodziewajcie się kolejnych materiałów już wkrótce. Mam nadzieję, że za rok tego dnia będę mógł przywitać tak Was, jak i kolejnych widzów na jeszcze większym, jeszcze atrakcyjniejszym i bardziej rozwiniętym kanale. Także zjedzcie za mnie jakieś urodzinowe ciacho, popijcie czymś procentowym lub nie, jak tam lubicie i trzymajcie się. Do usłyszenia.
No to fajne będzie. Hej. Ślimak, ślimak. Wystaw rogi. Dam ci sera na pierogi. Pierogen. Nie zrozumiem, bo to niemiecki ślimak. No nie śpieszy mu się. E, nawet zasuwa. <laughs> Dobra.